Z tej strony już dzisiaj gram w Blockstar Planet, to już drugą część. Więc dobra, idziemy. Ale lagi mam, no na serio. O, o Jezu, jakie lagi. Yy, więc dobra, włączę zagraj. Więc włączę parkour. Tak, parkour. Wybierz. I teraz pójdziemy na... Może na jakieś sto osiemdziesiąt. Może wybiorę jakieś sto osiemdziesiąt. Bardzo lubię sto osiemdziesiąt. Dobra, więc będzie takie przyspieszenie. Więc poszukam jakiegoś parkouru. Więc teraz. Dobra, już mam. To jest dla Mikalo dwadzieścia sześć. Więc dobra, zobaczmy. Bo lubię, bo to już chyba raz przechodziłem. Więc dobra. Wejdę do góry. Eee, aha. Dobra, jeszcze raz. To spadłem. Więc dobra. O, przeszłem. Eee, słaby rekord, ale dobra. Miałem ten dwadzieścia jeden sekund. Pomóżcie mi wbić, bardzo proszę. Pomóżcie mi wbić szesnasty level. Będę bardzo, będę bardzo szczęśliwy. Więc dobra. Wybieranie dobrej gry. Nie, poszukiwanie. Dzięki. A ja to przechodziłem. E, poczekaj, bo to się bardzo laguje. Co już jak się odnowiłem, ale ja chcę to przejść. What the fuck? O co chodzi? Poczekajcie jeszcze raz, to, bo to się ciągle laguje.
O kurde, nie, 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 nie. Dobra. Teraz szybko, żeby pokonać mój rekord. Na dół, szybko. I jest, pokonałem. trzydzieści sekund, ale lepsze jest siedemnaście sekund, ale to nie jest mój. Dobra, więc teraz idziemy na kolejny parkour. Aha, dobra. A ja osiem sekund, serio. E, to, to są też, trzeba szukać portalu i takie tam. To nie, to to... A nie. A no. Jezu. E, what the fuck? O co chodzi? A, dobra. To idziemy na kolejny. Ale w kopanie nigdy chyba nie pograłem, bo ja nie umiem grać w kopanie. Chyba że to ma, będzie odcinek z moim wsi. To mogę nagrać. O, dobra, jest. Kurde, o sekundę. Dobra, więc idziemy na kolejny. Nie wiem czemu, ale bym chciał zrobić challenge. E, what? What the fuck? O co chodzi? E, wiecie co? To jest trochę dziwny parkour. A to zresztą nie... No, o! To się zresztą tam nie nadawało. Dobra, więc idę. Abym... Dobra, więc ja idę. Próbuję to przejść. Prawdę mówiąc, spróbuję, bo... Ej, i tak już nie pokona swojego rekordu. O, dobra. No, przeszłem. Czemu tak mało? Nie chcę zostać V I P-kiem. Niedługo sobie może kupię V I P-a na miesiąc.
Ale ten tutaj Star V I P na miesiąc. Bo najwięcej <laughs> mnie nie stać. Znaczy bym kupił y, Elite V I P, ale wie, wie, ale, ale zresztą mogę sobie tak kupić. To na Elite V I P na trzy miesiące na Dzień Dziecka dostanę. Dobra, więc idę dalej. I znów tutaj YouTube Family. Nie, ja nie idę. Ja nie będę na takie parkury wchodził. Zapraszam na... A, dobra, ja tu przechodziłem. Mój największy rekord to jest dziesięć sekund. A ja nigdy nie mogłem przejść. Na, na mój nowy rekord nie mogłem nigdy tego przejść. Szybko, szybko, szybko. Szybko pociąg. A, jeszcze i tak przegrałem. E, what the fuck? O co chodzi? Meta. Aha. Dobra, więc idę na kolejną. O nie, woda, serio. Nie lubię wody. No może coś innego pogramy na, na Blockstar. Może zaraz zamienię na Movistar, ale to zaraz. Dobra, więc patrzę. Mm. To może na czat. Mm. No to z przyjacieli. Dobra, więc poszukam jakiegoś czatu, ale jakiego to nie wiem. Mm, no to może niech będzie chowanego. Dobra, więc poczekam, bo się ciągle ładuje. Wi-Fi mam. Hide and seek, hide and seek. Wiecie co? Yy, zamieniam. Albo nie. Mm. A właśnie wiem co. I dostałem chyba jakiś, jakąś nagrodę. Nagrody. Jej, dużo osób to już lubi. Dobra, więc już zmieniam na inną grę. Hej, już wróciłem i gramy teraz Movie Star Planet.
Ładnie wyglądam, ocencie to w komentarzu. Od jeden do pięciu. Dobra, więc zobaczę, co tutaj jest. Już i ocen jest fajne. Trzeba ocenić. Yy, to. Nie, spodnie. Co? Jak to? Jej! Ten skin jest popularniejszy. Nie wiem, jak to zgaduję, ale nie wiem. Mm. To, że się powtarzam. To, dobra. Czapeczka drip. Drip. Nie! To się wcisnęło! Nie, to ja nie gram. Dobra, więc idziemy dalej. Jest jakiś czat. Znaczy, to jest druga część tej gry. Bo już nagrywałem odcinek poprzedni, jak coś, to możecie wbić. Mm, może do skateparku wyjdziemy, to bo nigdy nie byłem. Dobra, więc jestem na skateparku. Ale ładne. Jeden złoty. Ej, zaraz muszę iść na ślub mojego brata, nie wiem. Jednak się nie daje. Jednak się nie... Ej. Nie wiem, to jest wszystko nudne. Czy moja najulubieńsza gra w tym Movie Star, to zaraz wam pokażę. Kurde, znów ten V I P. Jak ja chcę V I P-a. Mało kup mi. A, poczekajcie. Może mam coś z fejmu? Nic nie ma, dobra. No dobra, więc zatrzymam y, ten filmik. Aha. Dobra. Rozumiem. Mm. Dobra, już przyszłem, tylko że przed chwilą tak muzyka nie chciała grać, więc musiałem ustawić na nową. Dobra, więc miałem wam pokazać moją ulubioną grę, więc On Location to jest naj, najfajniejsza gra chyba Movie Star, ale wiecie, to jest tylko na telefonie On Location.
Zobaczcie, będę miał komba zaraz, ale jeszcze nie trafię. Tylko komba. Mm, kombo i teraz? Nie. Kombo teraz? Kombo teraz? Jej, mam kombo. Teraz tylko to na środku zostało. Jej! dziesięć kombo od początku. Jej. Dużo tego było. Dobra, więc patrzę na zakupy. Może coś kupię. To to dwieście trzydzieści siedem złotych. Mm. No to pójdziemy na ubrania. Sorry za tą Hakuna Matata, ale mój brat ogląda Lwią Straż. Dobra, więc sprawdzę. Coś za dwieście pięćdziesiąt? To no to to. To pamięta, niech da łapkę w górę. Hakuna Matata. O kurde, o kurde. Mm. A, wiecie co? A, będę mógł sobie kupić czapeczkę drip. No kurde, akurat za dwieście plus coś. No i nie ma niestety. Zaraz te krzyki, ale u mnie w domu jest bardzo fajna, bardzo <laughs> fajna, wielka. Więc sorry za to wszystko. Mm. Topy z ubrań. A wszystkie topy z ubrań? Eee, koszula.
Kilkadziesiąt metrów od miejsca znalezienia kobiety znalazła tę czapkę.
Yy, swetry. Dobra, swetry.
Genetyczny, ale nie pasuje do nikogo.
Notowanego z naszej bazy.
To nie ma tej mojej koszulki ulubionej. Czy bluzy. A to było tej. Tego kamerzysty. To jest kamerzysty za sześćset. Kosz. Czy tam se to listy życzeń.
Przez pogodę.
Czapeczkę Dripsy też tam.
Miał zero przecinek sześć promila.
Dobra, więc poszukam czapeczki Drip. O, już jest.
Kradzież auta. Będziemy musieli tam pojechać i z nim porozmawiać.
Lista życzeń jest.
Chodźcie do mnie, dam wam wszystkie namiary.
Teraz poszukam spódniczki Drip. Znaczy to akurat będzie dla mojej siostry, więc nie. Potrzebuję koszuleczkę Drip.
Natalia Nowak i Kuba Rogusz przyjechali do komisu samochodowego, którego właściciel zgłosił kradzież auta.
Co? Bluzka pikselowa, rozumiecie? To patrzcie, ile kosztuje. O Jezus Maria. Pokażę wam, patrzcie. pięćset tysięcy. A jest koszulka Drip. No to są spodnie. Spodnie szukam. To są spódniczki, koszuleczki. Są buty? Mm. Wszystkie tropy inne. To powinno być tu. Ale oby było. Yy, <laughs> ubranie Biedronki. Będę Biedronką. Faded. Faded. Samo. Faded. Właśnie zobaczę, za ile będzie ten. Ta kasa. Mm, jest ten V I P. Ten V I P Elite. Ile będzie? Mm. To będzie dwadzieścia siedem. To mi nie starczy na czapeczkę Drip. Jakbym kupił Star V I P na rok, to mi starczyło. Ale nie mam tyle kasy. Ale chociaż... Dobra. To już będę mógł sobie kupić te ubranie, co chciałem. Ile mam?
Przyszłyśmy za deszcz. Trudno bardzo smutno.
Wait a second, let me catch my breath.
Mm, chcę opróżnić skarbonkę już.
It feels to hear your voice.
Dobra, więc zobaczę na M S P Bus.
Living life as if we had a choice. Anywhere, anytime, I would do anything for
Mm, mm, mm,
Yesterday, got away, melody stuck inside your
mm. <laughs> Ta, y, to sister mi napisała. Ale ma buty. Aha. Ale długo już trwa ten odcinek, już dziewiętnaście minut. Ale to chociaż będzie tak fajnie. Yy, a daj mi autograf. Tyle dziś. No, nie martw, aż do końca tych dni. Dam komuś pre...
Remember me now, time cannot erase. I can hear your whispers in my mind.
Dam jej te. Weślij. Dobra, więc zobaczę, czy mam to dalej, bo tego akurat nie sprawdzałem. Dobra. Mm. Przebieralnia. Buty. Nie ma tego. Aha, dobra. O, ja bym chciał jej oddać. A ja już chciałem jej oddać te buty ledy. Dobra, więc dam ok. Dobra, więc to już jest koniec odcinka, więc koniec. Pa!